Pozdrawiam. Twitch TV/Mandzio.
Siemano widzowie, wspaniale najpiękniejsi cudowni! Jak zwykle na tym kanale zajmujemy się omawianiem, plotkowaniem i tworzeniem tier list. Dziś mamy dla was niesamowity content, jeden, jedyny w swoim rodzaju. Ale zanim przejdziemy do tego nowatorskiego contentu, muszę was prosić o to, byście zostawili łapkę w górę i bo fajny komentarz pod filmem, no i oczywiście zostawcie suba, ale nie takiego zwykłego. Musicie walnąć w dzwoneczek, później trąbkę, trójkącik, orzełka, płotek, bakłażan, brzoskwinkę, zrobić przewrot w przód i podrapać się po kroczu, ale tylko o 3 w nocy. Nie zapomnijcie wspierać kanał, wejść na naszego Discorda, Twittera, Instagrama, LinkedIna, Snapchata, Reddita, Tumblra, Pinteresta, TikToka, Spotify'a, Tindera, Pornhuba i chińskiego Sina Weibo.
Mandziu, a będzie dziś dzika? Mi się bardzo przyjemnie oglądało Mandzio, hej, pozdrawiam idola i czacior Mandzio.
Jeśli obejrzysz ten film do końca, to nie tylko stracisz czas, ale i zostaw komentarz o treści Kaszana szcza pod wiatr. Pamiętajcie, że tylko z kodem Kaszana macie 100% rabatu na darmową wtyczkę Letyshops, wejście na stronę gbs.pl oraz możliwość odwiedzenia takich sklepów jak Ekipa to Nosi, Sklep Ryzygiusz, Wojan Shop. Jaki jest szansa, że nie dostaniecie po mordzie w pobliskiej Biedronce? Tak oto po tym krótkim wstępie przechodzimy do tematu naszego filmu.
Ty kurwa jesteś ziomek, wypierdalaj mi stąd. Jebać cwela!
Oto nasza tier lista, jak i wszystkie dotychczasowe płyty ekipy. Musimy je teraz odpowiednio ocenić i posegregować. Zacznę od pierwszej płyty.
O kurwa! To było wyjebane. To był zajebisty film. Kaszana, udało ci się. Kaszana, udało ci się. Wjechałeś na ostro. Dobra robota.